Piętnastą gonitwę wygrywa Magnus Zetterström, za nim Michał Szczepaniak, trzeci Paweł Hlib, czwarty Peter Ljung. cztery dwa wygrają. Gdańszczanie wygrywają piętnastą gonitwę i znamy wynik meczu. W pierwszym inaugurującym spotkaniu sezon dwa tysiące dziesiąty spotkaniu Gnieźnianie pokonują Wybrzeże Gdańsk czterdzieści siedem do czterdziestu trzech.
Proszę Państwa, piętnasty wyścig, sześćdziesiąt sześć sekund i dziewięć setnych, sześćdziesiąt sześć zero dziewięć. To jest czas Magnusa Zetterströma, który wygrywa ten bieg. Drugi jest Michał Szczepaniak, trzeci Paweł Hlib, czwarty.